Cześć! Witajcie w moim nowym filmie. Jak widzicie, w końcu przyszłam do Was z filmem pogadankowym. Bardzo się stęskniłam za takim filmem, żeby siąść właśnie przed kamerą i do Was poopowiadać o jakichś ciekawych rzeczach. Ostatnio skupiam się właśnie głównie na vlogach, no i ta przerwa i zatęskniłam bardzo za takim nagrywaniem. No i przydarzył mi się temat. Temat, który uznałam, że może być ciekawy i fascynujący nie tylko dla mnie, ale także i dla Was. I od razu na wstępie powiem, że to nie jest tylko film skierowany do osób, które kręci temat macierzyństwa, dzieci i tak dalej. Ten temat jest skierowany do wszystkich osób, które po prostu ciekawi życie w Turcji, ciekawi język turecki, przede wszystkim język turecki, albo po prostu inne języki, niekoniecznie język turecki. Bo chciałabym właśnie zwrócić w tym filmie uwagę na wyrazy dźwiękonaśladowcze. Przez to, że zostałam mamą, poznaję Turcję z innej perspektywy. Widzę Turcję teraz troszeczkę inaczej, zwracam uwagę na inne rzeczy i także zaczęłam jakby doświadczać i słyszeć język turecki dla dzieci. A taki język dla dzieci z reguły pełen jest właśnie dźwięków, pełen jest słów dźwiękonaśladowczych, onomatopei. W ogóle przepraszam za hałasy, mam otwarte okno i wszelkie dźwięki dochodzą z zewnątrz, ale nie mogę tego okna zamknąć, tutaj nie ma klimatyzacji i nie mogę nagrywać w pokoju klimatyzowanym, bo tam śpi Arife. Ale wracając. Zaczęłam słyszeć ten język turecki skierowany do dzieci, czyli język, gdzie pełno jest słów dźwiękonaśladowczych, tak zwanych onomatopei. I wydało mi się to ciekawe, że istnieją różnice między tym, jak my próbujemy, Polacy próbujemy pewien dźwięk naśladować, a jak próbują naśladować ten dźwięk Turcy. I zakładając, że wszyscy odbieramy dźwięki w ten sam sposób, bo nasz układ, narząd słuchu jest zbudowany w ten sam sposób, no to jest to coś dziwnego i zaczęłam na ten temat rozmyślać, analizować, dlaczego tak. I myślę, że Was ten temat również może zaciekawić. Spisałam sobie tutaj takie najciekawsze rzeczy, gdzie widać tą różnicę między polskim naśladownictwem a tureckim naśladownictwem dźwięków. I zacznę tutaj od głosów zwierząt, już nie przedłużając, przechodzę do tematu. Zacznę od głosów zwierząt, bo to jest chyba coś takiego, co już od początku uczymy dziecko, już na samym początku i pewne rzeczy się zgadzają, na przykład jaki dźwięk wydaje piesek, czyli hał hał, kot, miał, jaki dźwięk wydaje owca, be, jaki wydaje koza, me, ale niektóre zwierzęta się tutaj nam nie pokrywają. I tak przechodzimy do kury. Kura u nas po polsku oczywiście mówi ko, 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 według Turków mówi gyt, gyt, gdak.
Jest to zupełnie coś innego. Więc już na starcie zobaczcie, jaka jest różnica w naśladowaniu tego dźwięku. U nas jest ko, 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 gyt, gyt, gdak. W ten sposób. Kogut. Według Polaków oczywiście jest to kukuryku. No, według Turków jest to u, u, uru, u, uru, u. O, w ten sposób. U, uru, u. Myślę, że tutaj Turcy lepiej sobie poradzili. Dalej mamy kaczkę. Kaczka oczywiście według Polaków oczywiście mówi kwa, kwa. A według Turków jest to wak, wak. Czyli mamy kwa, kwa, wak, wak, te same litery, tylko po prostu zmieniły położenie. Ciekawe. Okej, krowa. Krowa tutaj jest podobnie. Tylko że dla nas Polaków to jest takie mu, po prostu mu. A dla Turków jest to my. I tutaj mamy ten dźwięk o z kropeczkami na górze, o umlaut, czyli to jest takie my. Osioł. Tutaj też ciekawa sytuacja, bo u nas jest to i a, i a, a dla Turków jest to a, i, a, i. Kurczak. Ptak według Turków wydaje dźwięk czyk, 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 czyk. U nas jest to ćwir, ćwir, prawda? Wrona kra, kra dla Polaków, dla Turków gak, gak. Okej, żaba. U nas jest kum, kum. Dla Turków jest to wrak, wrak. Chyba lepiej Turcy naśladują akurat żabę. Pszczoła. Pszczoła dla Polaków to jest oczywiście bzz, a dla Turków to jest to wys, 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 wys. W ten sposób. Królik. Jeżeli chodzi o królika, to my używamy takich słów kic, kic, które ma naśladować skakanie, tak? Turcy nie mają nic takiego. Nie naśladują dźwięku skakania królika, który w sumie nie wydaje żadnego dźwięku, ale u nas jest to w Polsce jednak kic, kic. No i bocian. Bocian bardzo ważne zwierzę dla Polaków. Dla nas bocian robi kle, kle. A Turcy nie mają takiego dźwięku przypisanego bocianowi. Bocian jest dla nich po prostu jednym z rodzajów ptaków i nie przywiązują do niego większej wagi. Dobra, przejdźmy do innych onomatopei. I tutaj się zaczynają też ciekawe rzeczy, bo jeżeli chodzi o bęben, kiedy uderzamy w bęben, to jest to oczywiście dla nas bum albo bam po polsku, tak? A Turcy dum, dum, dum w ten sposób. Jeżeli chodzi o sytuację, kiedy dziecko upada, to Turcy mówią zupełnie inaczej niż Polacy. Polacy mówią bęc, a Turcy mówią hop albo hoppa w ten sposób. I ten dźwięk również Turcy używają do skakania, tak? Jak dziecko skacze. Karetka. Dla Polaków, przynajmniej ja tak kojarzę, że my naśladowaliśmy ten dźwięk jako ijo, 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 a dla Turków jest to a je, a je, a je, a je, a je.
Podobne, ale jednak inaczej. Kichanie. My Polacy kichamy w ten sposób. Apsik. A Turcy kichają hapsik. Z H na początku. Taka drobna różnica. Ok. Dzwon według Polaków bije bim bam, bim bam, a według Turków ding dong, ding dong. Ok. Zegar. Zegar to oczywiście jest tik-tak i dla Turków też jest tak samo. Telefon. Według Polaków telefon dzwoni dryń, dryń, a według Turków zrr, zrr. No, wydaje mi się, że my tutaj Polacy daliśmy sobie lepiej radę. Natomiast kiedy odbieramy telefon, to my mówimy halo, a w Turcji się mówi alo, bez H. Nożyczki. I tutaj ciekawa <laughs> sytuacja, bo my z Gökhanem po prostu byliśmy w szoku, jak usłyszeliśmy, jak się mówi w Polsce, jak się mówi w Turcji. Oczywiście w Polsce jest to ciach, ciach, jak tniemy nożyczkami. Ciach, ciach, ciach. A w Turcji jest to kyrt, kyrt, kyrt. Dla mnie totalnie inaczej i nie rozumiem dlaczego. My chyba naśladujemy ten taki szum, który wydają te nożyce, te nożyki, które ocierają o siebie, a oni te cięcie kartki. Tak przynajmniej ja to sobie próbuję wytłumaczyć. Okej, klakson. Klakson w Polsce jest to oczywiście bip bip, a w Turcji też możemy powiedzieć bip bip, ale też jest często używane dut dut w ten sposób. Okej, kapiąca woda. Oczywiście u nas jest to kap, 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 no i w przypadku deszczu też jest to kap, kap. A Turcy naśladują ten dźwięk w ten sposób. Szyr, szyr, szyr. Dziwne. Dla mnie w ogóle nie ma nic wspólnego z kapiącą wodą. Jeżeli coś wpada do wody, to oczywiście dla nas Polaków to brzmi jak plum. A dla Turków pyt, pyt. Wydaje mi się, że plum lepiej brzmi. Pukanie do drzwi. U nas oczywiście jest to puk, puk, a w Turcji jest to tak, tak. No nie wiem, czy tak, tak. Wydaje mi się, że bardziej jest puk, puk. Okej, strzelanie pistoletem. Wiecie, jak się bawiliśmy jako dzieci, strzelaliśmy pistoletem, to u nas oczywiście było pif, paf, pif, paf. W Turcji jest to dość ciekawe, bo mamy dwie opcje. Jest albo pat, pat, albo dyk, szyn. Dyk, szyn, dyk, szyn, dyk, szyn, dyk, szyn, dyk, szyn. Okej, pociąg. Z tego, co kojarzę, to w Polsce mówiliśmy puf, puf, a w Turcji ciuf, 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 ciuf. No, trochę podobne, ale no nie wiem, ciężko mi sobie ocenić, kto lepiej trafił. Kąpanie się w wodzie. Ja do Arife mówiłam, o, idziemy się kąpać, to mówiłam kąpu kąpu, albo idziemy nad morze, będziemy robić kąpu kąpu, taki wiecie, język dzieci.
A w Turcji mamy dwie opcje. Jest bıcı bıcı i jest opcja czup czup, czup czup, też można tak powiedzieć jako kompu kompu. Jeżeli chodzi o picie, to my Polacy zdrabniamy, skracamy nasz czasownik słowo właśnie pić i nie skracamy, tylko zdrobnienie stosujemy piciu, tak? Piciu, piciu, piciu czasem powtarzamy. Turcy nie mają takiej potrzeby, dlatego że u nich słowo woda jest bardzo krótkie, su, i nie mają jakby potrzeby tutaj bawienia się z czasownikiem, jeżeli chodzi o dzieci, więc po prostu uczą ich mówić po prostu su. Jeżeli chodzi o jedzenie, to my Polacy, kiedy zachęcamy dziecko, żeby zjadło coś, tak, to tą łyżeczkę dajemy dziecku do buzi i mówimy am, am, a Turcy mówią ham. I tutaj pojawia się pewien problem, bo dla nas ham, no to wiadomo, kogo oznacza. I ja mówię do Gökhana, absolutnie ja w ogóle nie będę mówiła ham do dziecka. Natomiast problem jest z am właśnie w Turcji, bo am, słowo am oznacza narząd, żeński narząd płciowy. Więc teraz wyobraźcie sobie gdzieś na zewnątrz próbujecie karmić dziecko, mówicie am. Także uważajcie, jak jesteście gdzieś w Turcji, macie malutkie dziecko i próbujecie je zachęcić, to lepiej unikajcie am. Może powiedzcie lepiej ham, albo nie mówcie nic, miam, miam, może lepiej. Okej, jak coś jest gorące i nie chcemy, żeby dziecko dotykało, no to co się mówi w Polsce? Zwykle się ten dźwięk naśladuje jako takie ś, ś, że coś jest gorące, tak? W Turcji mówi się dżys, dżys. I my akurat z Arife stosujemy dżys. Jakoś tak się u nas przyjęło, więc u nas jest dżys. Okej, jak coś boli, to też się śmieliśmy z Gökhanem jeszcze jak byliśmy parą dopiero, to ja nieraz się potrafiłam gdzieś tam uderzyć i wtedy mówiłam ała i on taki zdziwiony, co to jest ała? Ja mówię, no boli mnie, uderzyłam się. No ale się mówi ała, tylko się mówi a, co to w ogóle jest ała? Dla niego to było dziwne. No jakby tak się zastanowić, no to po co sobie utrudniamy? Ale nie wiem, jakoś lepiej mi brzmi ała. Turcy mówią a. No i tutaj, idąc jakby za ciosem, kiedy mamy jakąś ranę, jakieś zadrapanie, to w Polsce często dziecko pokazuje i mówi kuku, kuku, że mam kuku, mam kuku, tak? A w Turcji mówimy uf. No uf bardziej mi się kojarzy z takim takie zmęczeniem, takie uf, uf, zmęczyłam się. No w Turcji jest to uf. Okej, jak chcemy pokazać, zakomunikować dziecku, żeby była cisza, cicho, no to my używamy dźwięku ci, ci. A Turcy mówią ś, ale nie używają tego gestu, jakby tego gestu nie używają. Mówią ś, ś. Bardzo często też jak dziecko uspokajają, to Turcy mówią ś, właśnie. Okej, jak widzimy coś obrzydliwego, to oczywiście dla nas Polaków jest to fuj, po prostu fuj, a dla Turków jest to aj, aj.
Coś brudnego, jak chcemy dziecko jakby nauczyć, bo brudne, zostaw, nie wkładaj tego do buzi, no to brudne to jest trudne słowo, więc my mówimy po prostu B, tak sobie ułatwiliśmy. A Turcy mają proste słowo, które nie muszą skracać dla dziecka, bo po turecku coś brudnego to jest po prostu pis, pis. Więc do dziecka mówią pis. Odwrotność, przeciwieństwo, coś, co jest czyste, co pięknie pachnie, to znowu jest mis. I bardzo często w stosunku do dzieci, w stosunku w ogóle do, nie wiem, do mieszkania, jak się posprząta i tak dalej, to się mówi mis, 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 super, czyste, pięknie pachnie, mis kokuyor. W stosunku do dziecka też bardzo często używane. Okej, mój ulubieniec. Jak bawimy się z dzieckiem w akuku, no to jak w Polsce jest oczywiście akuku, akuku. A turecka wersja brzmi tak. Gdzie e? Gdzie e? No, nie wiem, która lepsza. Mnie trochę to zaskoczyła ta wersja. Okej. Jak jeszcze wrócimy tutaj do zwierzątek, to w Polsce oczywiście kota wołamy kici kici, natomiast Turcy wołają ps, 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 ps. Arifie chyba bardziej odpowiada wołanie po turecku. Z reguły po turecku woła, ale dobrze, bo te tureckie koty nie reagują na kici kici, one reagują na ps, ps, więc jak jesteście w Turcji, to wołajcie po turecku. Okej, jak gilgoczemy dziecko, to mówimy gili gili, Polacy, a Turcy mówią gdy gdy, gdy gdy. Poganianie konia, tak, często z dziećmi się bawimy z konikiem, czy tam ma tego konika bujanego, no to u nas, żeby konik jechał, to mówimy wio, a Turcy mówią de, po prostu de. Natomiast kiedy chcemy zatrzymać konia, to mówimy prrr, Polacy, a Turcy do swoich koni mówią ciś, ciś. No i jeszcze chciałam tutaj dodać, że zauważyłam taką różnicę w komunikacji między dziećmi a dorosłymi, jeżeli chodzi o Turcję i Polskę. Polacy bardzo często, kiedy rozmawiają z dziećmi, używają zdrobnień. Piesek, kotek, kaczuszka, żeby to było bardziej przyjemnie, słodko brzmiało, tak? To ma swoje uzasadnienie w psychologii. O tym można też poczytać, to też jest ciekawe, więc sobie możecie poczytać, ja odsyłam. W Turcji nie słyszę tego. Jak ktoś rozmawia, czy z rodziny, czy z naszych przyjaciół z Arife, to nigdy nie stosuje takich zdrobnień, typu piesek, zobacz, piesek idzie, piesek szczeka, tylko pies szczeka, pies idzie. Nie wiem, czy to jest jakieś dobre, czy niedobre. W każdym razie taką różnicę zauważyłam. I jeszcze mówienie w trzeciej osobie, kiedy mówimy o dziecku. W Polsce to bardzo często jest, że zobacz, co Ola zrobiła. Ola upadła, Ola popsuła, kiedy mówimy do Oli, prawda? Bardzo często używamy trzeciej osoby. W Turcji nie zauważyłam tego.
Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli jesteście w Turcji, mieszkacie w Turcji albo jesteście mamami w Turcji, to dajcie mi znać, czy macie właśnie inne spostrzeżenia na temat sposobu rozmawiania z dziećmi. W ogóle napiszcie mi, jakie są Wasze spostrzeżenia, żeby mogły inne osoby również poczytać. Ja też bardzo chętnie takie rzeczy poczytam. Tak, i to tyle na dzisiaj, to tyle, co chciałam Wam opowiedzieć w tym filmie. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało, czy wydawało się to ciekawe, że my zupełnie inaczej odbieramy pewne dźwięki i je naśladujemy niż Turcy. Koniecznie dajcie mi znać, jeżeli mieszkacie w innym kraju niż Polska i tam jeszcze inaczej te dźwięki naśladują. Napiszcie mi w komentarzu, jestem bardzo, bardzo ciekawa i w ogóle dajcie mi znać, czy zwróciliście uwagę na to i czy analizowaliście, dlaczego tak jest. Może znacie odpowiedź na to, dlaczego tak jest. Ja tej odpowiedzi nie znam, natomiast wydało mi się to ciekawe. Tak, i tutaj chciałabym zakończyć. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że miło ze mną spędziliście czas i że zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!